Siemanko, witajcie w weekendzie z Eską. Jedziemy wielką paradą wojskową z okazji wielkiego meczu Gortat Team versus Wojsko Polskie. Znajdujemy się na ulicy Piotrkowskiej, na której nie można jeździć samochodem. Kamper mój jest tu gościnnie. O szczegółach tego meczu powiem wam Marcin, a was zapraszam do zobaczenia wszystkiego, co tu ciekawe. Jedziemy. Wielkimi krokami zbliża się ten wielki dzień, ta trzynastka, która jest związana z tobą. Wielki mecz. Czy już wszyscy są do tego meczu gotowi?
Pod względem organizacyjnym jesteśmy już na pewno gotowi. Mam nadzieję, że ty jesteś gotowy również do prowadzenia meczu. Mnóstwo niespodzianek, dużo konkursów dla dzieciaków i kibiców. Dodatkowo wielki piknik wojskowy przed areną, gdzie będzie wystawiony sprzęt wojskowy, a znakiem rozpoznawczym, że drzwi do areny są otwarte, będzie przelot dwóch myśliwców F szesnaście.
Nie wszyscy wiedzą, że poza tym, że to jest wielka, spektakularna impreza, fajny mecz, wiele gwiazd, że tak naprawdę to jest impreza, z której są korzyści dla ludzi. Kto na tym najbardziej korzysta, gdybyś mógł przybliżyć tym, którzy nie wiedzą po prostu.
Tak, przede wszystkim pieniążki idą na cele statutowe mojej fundacji, w, na, w której będziemy przede wszystkim przekazywać pieniążki na obozy, szkolenie młodzieży, na wyjazd dla dzieci z rodzin wojskowych, z rodzin, na których no, tata czy mama niestety polegli na misji i, i, i takie wyjazdy będziemy organizowali dla tych, dla tych dzieciaków. Jeżeli zostaną jakieś pieniążki, a zawsze zostają, to wtedy przekazujemy te pieniążki na różnego rodzaju operacje czy, czy, czy cele szczytne, gdzie dzieci, rodzice zbierają na własne dzieci.
No i dojechaliśmy pod Atlas Arenę całą wielką paradą. Wszystko, co miało być, to jest. Są czołgi, są pojazdy wojskowe, jest oczywiście mój kamper i jestem ja. A to wszystko dlatego, że po raz ósmy zmierzy się Gortat Team versus Wojsko Polskie. Ostatnio nie udało się drużynie gwiazd wygrać z wojskowymi, tym razem mają okazję się odegrać. Czy się uda, to się okaże. Zapraszam was na mecz! Drodzy Państwo, Maciej Dowbor, znany i lubiany triatlonista. Jak to się stało, że ty jako ten, który jeździ, pływa i biega, ma grać w koszykówkę?
No, yy,
Tym bardziej, że zdaje mi się, że za dziecka to jeszcze pływałeś.
tak, e, no.
Czyli w ogóle nic wspólnego z koszykówką.
No nie, poza faktem, że przez pięć lat grałem w drugiej lidze, a przez kolejnych piętnaście w różnych innych ligach, to tak nic. <laughs> Nie, no grałem w kosza. To, to właściwie to był mój sport numer jeden w życiu.
Powiedz mi, czy wy mieliście jakieś narady, były strategie, techniki, czy idziecie na żywioł, damy radę?
Nie, ale podobno Marcin planuje pięć minut przed meczem powiedzieć nam, jakie są przepisy.
Czy...
Ponieważ <laughs> są zawodnicy, którzy dzisiaj rano pytali mnie, nie będę mówił z imienia i nazwiska, o kogo chodzi, ale dzisiaj rano mnie pytali, jakie są reguły gry i czy coś się zmieniło od wczesnych lat dziewięćdziesiątych.
Nie wiem, znaczy nie mogę powiedzieć kto, ale było to dzisiaj w łóżku rano.
Ale właśnie, bo poza tym, że stanowisz drużynę na co dzień z żoną własną, to jeszcze będziesz musiał z nią współpracować. Czy jest tak, że umówiłeś się z żołnierzami, że kto fauluje, ten będzie musiał się z tobą jeden na jeden zrównać po meczu?
Kto fauluje, ma ode mnie piątaka. Żonę, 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 żonę.
Najgorzej. Podobno zawodowych sportowców poznaje się po tym, że są spoceni. Maciej Dowbor reprezentuje ich znakomicie. Maćku, dziękuję ci bardzo. I tłusta łapa, pyk. No, dziękuję bardzo. Jesteśmy już po stronie żołnierzy, ze mną Ada. Cześć, Ado.
Witam, cześć.
Najważniejsze pytanie, na jakiej grasz pozycji?
Słuchaj, gram wszędzie tam, gdzie mnie potrzebują. Podchodzimy płynnie do naszej taktyki. Techni- z techniką nie jest tak źle, ale nie możemy zdradzać szczegółów, bo chcemy zaskoczyć drużynę Gortata.
A jaki masz stopień w wojsku?
Major.
To Jezu, strasznie wysoko. Ado, najważniejsze pytanie, bo w zeszłym roku wygraliście, dzisiaj się drużyna Marcina Gortata odgraża, że to oni wygrają. I uczciwie wygracie, czy nie?
A komu kibicujesz?
Temu, z kim rozmawiam w zasadzie.
Na pewno łatwo nie oddamy skóry. Stawiamy głównie na dobrą zabawę, aczkolwiek no wiadomo, że zawsze gdzieś tam w to, to serce żołnierza waleczne wpisana jest rywalizacja i chęć wygrywania, więc strzeż się, Gortacie.
Dobrze, więc przejdziemy do klasycznego testu, najważniejszego. Ado, bardzo cię proszę, chciałbym, żebyś spróbowała rzucić stąd do kosza, skoro już jesteś. Proszę bardzo, Ada ze mną tu teraz, pani major Ada rzuca. Prawie się liczy! Dziękuję! Cały czas oglądacie Weekend z Eską. Jesteśmy na meczu Gortat Team versus Wojsko Polskie. Ze mną jeden z zawodników Gortatu Teama, Gortatu Teamu Gortata mówi się. Ale to ciekawe, bo Bartosz wygląda jak zawodowy koszykarz. Nie jest tak, nie czujesz się tu jak koszykarz dzisiaj?
Trochę się czuję i chciałbym tego swojego wewnętrznego koszykarza przelać na parkiet. Niestety kontuzja mi nie pozwala. Trochę mam smutną minę, bo na razie przegrywamy dziesięcioma, ale mamy jeszcze parę asów w rękawie na drugą połowę.
Czyli mam się bać tego, że jednak zrzucisz, odrzucisz kulę, wstaniesz z wózka napromieniowany i będziesz yy, wsadzał od razu?
Korci mnie strasznie, naprawdę nie, nie musisz mi mówić dwa razy, ale...
Ale to jest tak, że wychodziłeś z domu i lekarz mówi kara, kara.
Nie. Wychodziłem z domu i, i rehabilitant, który prowadzi moją rehabilitację, mówił, jak cię zobaczy na boisku, to cię zabije. Także
Czy mam trzymać kciuki za to, żebyś szybko się zrósł?
tak i za to, żebyśmy dzisiaj wygrali.
W takim razie za jedno i za drugie trzymam. Bardzo ważna rzecz, zawsze chciałem z tobą w coś wygrać. Daj mi szansę, zagrajmy w papier, nożyce, kamień. Uwaga. Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Pa! Zostańcie z nami! Ze mną ten, który chyba o koszykówce w tej drużynie wie prawie najwięcej, bo wiadomo, że podobno Marcin najwięcej wie. Adamie, dlaczego przegrywacie piętnastoma punktami?
Nie trafiamy. Niestety. No, staramy się uruchomić wszystkich, żeby, żeby porzucali, żeby trafili swoje punkty. W drugiej połowie postaramy się ten wynik nadgonić, ale wiadomo, tutaj wynik nie jest najważniejszy.
Wiadomo, pytanie, czy jesteś w stanie razem z Marcinem dać na tyle wytyczne całej reszcie zawodników, żeby uciągnąć ten wynik i dowieść w końcu zwycięstwo?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Myślę, że Marcin swoim, swoją charyzmą i doświadczeniem po, postawi wszystkich na nogi i poprowadzi ich do zwycięstwa.
Adasiu, czy żołnierze są dobrze przygotowani? Powiedz, bo punktów mają więcej, ale jak tak byś spojrzał koszykarskim zawodowym okiem, dają radę czy nie?
Dają radę, no przygotowali się na pewno jak co roku na to spotkanie. E, widać, są wybiegani, głodni i no jak widać wygrywają na razie, więc będziemy musieli się mocno spiąć w drugiej połowie.
A czy żołnierzom się zdarza podszczypywać, bo wiedzą, że ciebie i Gortata trzeba kłaść jako pierwszych?
Czasami tak, czasami tak, e, tak się zdarza. Nie? Czasami nas nie dopuszczają w ogóle do tego, żebyśmy piłkę dostali, po prostu dają innym rozgrywać, więc e, no to też jest całkiem niezła taktyka.
Trzymam zatem kciuki, żeby wasze się udała. Adamo, wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo, a wy zostańcie z nami, wracamy dosłownie za moment. Słyszałem, że dzisiaj rano nie miałaś pojęcia o zasadach koszykówki. Tak mawiają pewni ludzie. Nie mogę ci powiedzieć, kto powiedział mi to. Niemniej jednak okazuje... Nie mogę...
Dowbor, Dowbor sobie jaja robi, a ty wszystko łykasz.
Ale...
On jest tak samo śmieszny jak i ty, wiesz? Kurczę, może ci pracę zabierze. Będzie miał pięć.
Asiu, ale ja do ważnej rzeczy dążę.
No.
Otóż okazuje się, że ty strasznie szaleńczo dobrze grasz w kosza.
Chcesz zobaczyć, jak skaczę?
O Jezusie, ale naprawdę powiem ci, że my to całym teamem S K T V jesteśmy...
Ale widziałeś, jak rzucam za trzy?
No widziałem, w ogóle jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, idziesz tam...
Ale ja grałam w koszykówkę, jak byłam mała. A potem dwadzieścia lat nie grałam, słuchaj.
Ale nadal jesteś mała, wiesz o tym? Ale jak to się dzieje, bo myśmy nie stawiali, że będziesz takim motorem napędowym, a tymczasem, no mimo że dziewięcioma w plecy, to jednak dzielnie walczysz.
Niedzielny walczę, jestem wkurzona, bo dwa razy nie trafiłam, ale to był taki stres, słuchajcie, że ale trafiłam, trochę trafiłam, trochę nie trafiłam. Jedno wiem na pewno, że my na początku się bawiliśmy, a teraz dopiero zaczęliśmy grać, więc teraz dopiero pokaż- pokażemy wszystkim, co potrafimy.
Zła, niedobra, wysoka i wściekła Joanna była ze mną, dziękuję. Bardzo ważne pytanie, bo mam tylko jedno. Wynik jest słaby, jak na razie prowadzi drużyna Wojska Polskiego. Czy mogę liczyć na to, że w ostatniej sekundzie pojawi się sławetny rzut za trzy i uratuje całą drużynę?
Trzeba wierzyć do końca. To jest sport właśnie. Mam taką nadzieję, ale przede wszystkim tutaj e, drugorzędna rzecz, wynik. Najważniejsze święto koszykówki, świetna zabawa. Nam jest bardzo miło, że zostaliśmy zaproszeni. Pamięta się o byłych zawodnikach i za to Marcinowi dziękujemy.
Najważniejsze pytanie, czy sportowcy to prawda, że się nie starzeją? Czy wy się naprawdę nie starzejecie? Nie, żebym cię komplementował jakoś specjalnie, bo dobrze wyglądasz, ale żeby nie było.
E, starzeją się, ale nie myślę o tym, ile mam lat. Myślę o tym, cieszę się z każdego dnia oczywiście i żyję e, koszykówką przede wszystkim.
Dziękuję bardzo, proszę iść wygrać w takim razie. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, ale opcja opór, tego nikt by nie wyreżyserował. Jesteśmy na końcu czwartej kwarty, jest dokładnie remis sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt trzy. Dwa osobiste Adama Waczyńskiego w ostatniej sekundzie powodują, że czeka nas dogrywka. Będzie się działo. Dwie sekundy do końca dogrywki. Mamy prowadzenie Wojska Polskiego jednym punktem. Co się teraz wydarzy? Co się teraz wydarzy? Mam ogromną przyjemność stać z drużyną zwycięską w tym wspaniałym meczu. To bardzo dobre, tym bardziej, że wygrali z takimi zawodnikami jak zawodnik Ligi N B A, najlepszy strzelec Ligi Hiszpańskiej, legendy, a tymczasem drużyna wojskowa wygrywa. Są ze mną, zacznę od Ady. Ada dobrze gada, jak wiadomo. Ado, e, nie chciałaś zdradzić technik. Adam Waczyński skarżył się, że celowo graliście tak, żeby ani on, ani Marcin nie dostawali piłki, że wszyscy udawali, że fiku, miku, fiku, miku, a tymczasem zrobiła się rasowa napiłka.
Ja myślę, że oni troszeczkę tak kokietują, bo e, no, są e, tak naprawdę sportowcami zawodowymi, e, byłymi bądź też e, cały czas czynnymi. No i my, no kurczę, no nie mieliśmy szans, a jednak wygraliśmy.
I to po dogrywce. Ważna rzecz, ważne pytanie. Jak się czuje ktoś, kto wygrywa po raz drugi, bo odgrażała się drużyna Gortata, że oni teraz już, a tymczasem pyk.
Odgrażać się mogą. My mamy orzełka na piersi. Walczymy cały czas, bo jesteśmy żołnierzami. U nas walka to jest we krwi, więc mogą się odgrażać, ale my i tak robimy swoje i staramy się za każdym razem wygrać.
No dobrze, to ja bym chciał taką dobrą radę od żołnierza zwycięzcy, co mam zrobić, żeby grać tak dobrze jak wy.
Ćwiczyć. Ćwiczenia to jest podstawa.
Dobra, on się nie nadaje, to my ten, zostańcie z nami i ten, no coś tam.
Cały czas oglądacie Weekend z Eską. Marcin czuje się oszukany, tak naprawdę serio. Mówiono, że po pierwsze zabawa, po drugie cel charytatywny, po trzecie fajnie się bliscy spotkają. Tymczasem oszukano mnie, bo się zrobiło kozackie, przepraszam, mam tu pomoc. Kozackie i to na wysokim poziomie widowisko sportowe. Jak to jest?
Ach, no co tu dużo powiedzieć. E, e, ten zespół przygotowywał się przez tydzień, mają zagrywki, mają różnego rodzaju schematy obronne, a my mamy chłopaków i dziewczyny, którzy w życiu piłki nie mieli w ręku, dlatego no jest to taki ogromny przeskok i na pewno za rok trzeba poczynić zmiany, ten cały zespół musi być wymieniony, bo, bo to troszkę wtedy ten mecz traci sens, jeżeli my przyjeżdżamy, e, że tak powiem, zieloni, a, a tutaj przyjeżdża prawie że profesjonalny zespół.
Powiedz mi zatem, jaki jest super patent na bycie czterema osobami naraz? Jesteś Marcinem Gortatem, graczem, motywatorem, trenerem i kontrolatorem całego tego wydarzenia. Jak to robisz?
Staram się czerpać tą energię z tego wszystkiego, co ci ludzie mi dają również. Tak jak powiedziałem wcześniej, obdarowali mnie ogromnym no, zaufaniem i, i wszyscy ci ludzie, którzy tutaj się pojawili, e, są tutaj, żeby nam pomóc, są z nami, wspierają nie tylko moją fundację, wspierają te dzieci, nasze inicjatywy. To jest piekielnie miłe, dlatego bardzo dziękuję tym wszystkim ludziom i moim marzeniem jest taki mój apel do tych ludzi, żeby widząc takiego żołnierza, podali mu rękę, podziękujemy za to, co robisz. To będzie, to myślę, będzie największy sukces tej imprezy.
Dziękuję bardzo. Chciałbym na koniec wygrać coś z tobą, Marcin, raz w życiu. Pozwól mi, proszę. Proponuję papier, nożyce, kamień na szybko na koniec. A, to ty grasz na trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Da! Uwaga, lecę! siedemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu ośmiu, takim wynikiem kończy się mecz Marcin Gortat Team versus Wojsko Polskie. Drugi raz z rzędu wygrywa Wojsko Polskie właśnie, plus w pojedynkach mają dokładnie cztery do czterech, więc może się okazać, że ten pojedynek tak na serio dopiero się rozkręca. Ale pamiętajmy o tym, że najważniejszy jest szczytny cel, bo po to jest właśnie ten mecz, po to ludzie tu przychodzą, po to ludzie tu grają, po to się tu wspólnie bawimy, a co najważniejsze, jest tu wspaniała atmosfera. Było naprawdę kozacko, strasznie się cieszę, że mogłem tu być i że nie było to takim udawanym czymś, bo się spodziewałem, że może nie będzie takiej prawdziwej walki, a tymczasem okazuje się, że i gwiazdy, i wojskowi, i koszykarze wzięli to sobie do serca i tam była prawdziwa walka i prawdziwy sport taki, że ja pod koniec to podnosiłem łapy w górę, darłem się, naprawdę absolutny sztos. Musicie tu być za rok. Zapraszam serdecznie, dziękuję wam za dziś, to ja, Rudy. Gdzie będę w przyszłym tygodniu? Sami się przekonacie, do zobaczenia w kolejnym weekendzie z Eską. Elo!